Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku trzy tematy. Po pierwsze, sprzeciw Węgier wobec planu zakupów zbrojeniowych w Stanach Zjednoczonych i przekazywaniu tego sprzętu na Ukrainę. Węgrzy mówią wprost, że nie dadzą ani pieniędzy, ani uzbrojenia, ani swoich żołnierzy Ukrainie. Co więcej, Węgrzy bardzo mocno bronią swojej mniejszości na Zakarpaciu po tym osta- po tej ostatniej śmierci Węgra, który miał być zdaniem władz w Budapeszcie siłowo, brutalnie zmuszany do służby w siłach zbrojnych Ukrainy. Węgierski M S Z zareagował bardzo stanowczo i no, zakazał wjazdu na, na, Węg- na Węgry trzem wysokim rangom wojskowym Ukrainy. Co więcej, zgłosił ich na listę sankcyjną Unii Europejskiej. Pytanie, jak w tym, oczywiście jak w tej konfrontacji wygląda tutaj stanowczość władz w Warszawie, która do dziś, które do dziś nie wyjaśniły tragedii w Przewodowie i nie nałożyły żadnych sankcji na wojskowych ukraińskich odpowiedzialnych za wystrzelenie tej rakiety, która zabiła dwóch Polaków. O tym w pierwszej części dzisiejszego odcinka, w drugiej części o tym, że Polska na stałe wycofuje ambasadora z Węgier. No i pytanie, czy chodzi tylko i wyłącznie o kwestię azylu dla posła Romanowskiego, czy jest tutaj to przysłowiowe drugie dno, czy jest tutaj, czy rzutuje na te, na te kwestie, na te decyzje ministra Radosława Sikorskiego coraz większa rozbieżność między Warszawą a Budapesztem, jeżeli chodzi o stosunek do władz w Kijowie, do wspierania Ukrainy. No i wreszcie temat trzeci, też tematycznie związany z kwestią ukraińską, z kwestią pomagania Ukrainie i tak dalej. Spotkanie prezydentów Chorwacji i, pre, i, i Bułgarii. Obaj prezydenci wyrazili swoje głębokie zaniepokojenie priorytetowym traktowaniem Ukrainy w akcesji do Unii Europejskiej. Prezydent Zoran Milanović nawet, no, powie, powiedzmy sobie tutaj wprost, zasugerował, zasugerował, że istnieje jakieś dziwne lobby, które chciałoby przyspieszenia tej akcesji, mimo tego, że Ukraina nie spełnia kryteriów. Nie spełnia kryteriów. I tutaj prezydent Chorwacji powiedział, że istnieje, są ludzie, którzy zachowują się w taki sposób, jakby to lobbowanie za Ukrainą było dla nich jedynym sposobem utrzymania się u władzy. To ewidentne wskazanie na to silne lobby właśnie proukraińskie także w Unii Europejskiej, które zdaniem właśnie prezydentów Chorwacji i Bułgarii działa na szkodę, na szkodę także innych państw, które nie są uprzywilejowane, jeżeli chodzi o akcesję do Unii Europejskiej, a są lepiej po prostu przygotowane do spełnienia tych kryteriów członkowskich. Pytanie, skąd się to wszystko dzieje?
Skąd się to wszystko bierze i dlaczego się to wszystko dzieje? No, postaram się na, te, na to pytania także dzisiaj odpowiedzieć. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. Węgry nie zamierzają uczestniczyć w zakupie broni dla Ukrainy, które zaproponował zarówno sekretarz generalny NATO Mark Rutte, jak i prezydent Donald Trump. Chodzi oczywiście o zakupy sprzętu amerykańskiego, broni i amunicji ze Stanów Zjednoczonych i przekazywanie ich na Ukrainę. To wszystko po poniedziałkowym spotkaniu, po tym spotkaniu z czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy w Waszyngtonie szef NATO i prezydent Stanów Zjednoczonych triumfalnie ogło-, ogłosili, że będzie to taka nowa inicjatywa. To oczywiście komponuje się świetnie, jeśli chodzi o politykę amerykańską, przerzucanie odpowiedzialności na sojuszników europejskich, umywanie rąk od wojny na Ukrainie, która, jak otoczenie Trumpa zresztą oficjalnie stwierdziło, była i jest proxy war, czyli wojną zastępczą między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, czy też kolek-, tak zwanym kolektywnym Zachodem a, a Rosją. Natomiast Węgrzy powiedzieli, że nie, odcinają się od tej, od tej inicjatywy. Oświadczył to bardzo dobitnie minister Szijjártó, szef węgierskiej dyplomacji, który powiedział, to jest, to jest cytat: mam szczerą nadzieję, że dyskusja o pokoju będzie kontynuowana, ponieważ pokój leży w naszym interesie. I dalej, pieniądze narodu węgierskiego, węgierska broń i węgierscy żołnierze nie trafią na Ukrainę. Koniec cytatu. Bardzo twarde, kategoryczne stwierdzenie. Ani pieniądze, ani broń, ani węgierscy żołnierze wreszcie nie trafią na Ukrainę, mówi Peter Szijjártó, szef węgierskiej dyplomacji, minister spraw zagranicznych. Jednocześnie Szijjártó bardzo mocno skrytykował ukraińską mobilizację, a właściwie formę tej mobilizacji, mówiąc o tym, że na Ukrainie, cytuję, trwają polowania na ludzi. Trwają polowania na ludzi. Koniec cytatu. Zresztą w mediach społecznościowych jest cała masa nagrań, filmików, jeżeli chodzi o Ukrainę, które poka- rzeczywiście pokazują, że ludzie są porywani z ulic przez żołnierzy, przez te jednostki zajmujące się mobilizacją, uzupełnieniami. Wygląda to oczywiście strasznie, wygląda to przerażająco i w tym kontekście Szijjártó podkreśla, że Jest to wymierzone tak naprawdę w, w ludzi zupełnie nieprzygotowanych, w wielu aspektach kompletnie nie, niezdolnych do służby na froncie, którzy są porywani na oczach, jak mówi Szijjártó, swoich rodzin, małych dzieci, zmuszani do, do służby na froncie, często zresztą na tak zwanym nulu, czyli właśnie na tej pierwszej linii styczności ogniowej, kontaktu ogniowego. No i nie muszę Państwu mówić, co się z tymi ludźmi dalej dzieje, bo nie trudno się domyślić, jak to, jak to wygląda. Ukute, ukute jest w sztuce wojennej zresztą takie określenie jak mięso armatnie i myślę, że ono doskonale oddaje grozę sytuacji w tym, w tym zakresie. To wszystko węgierski minister spraw zagranicznych właśnie szeroko, szeroko poruszył w swojej wypowiedzi. Obiecał to także przedstawić piętnastego sierpnia, piętnastego lipca bieżącego roku na posiedzeniu Rady do Spraw Zagranicznych Unii Europejskiej w Brukseli. Zapowiedział i zresztą to zrealizował, że będzie prezentował tam twarde stanowisko. Ten pobór, w ogóle tę, tę mobilizację na Ukrainie nazwał, cytuję, brutalnym poborem do wojska. Koniec, koniec cytatu. No i też trzeba jasno powiedzieć, że Peter Szijjártó, ale także premier Viktor Orban bardzo mocno upominają się o prawa mniejszości węgierskiej. Na ukraińskim Zakarpaciu zamieszkuje ponad stutysięczna diaspora węgierska i rząd węgierski jest znany ze swojego twardego stosunku do władz w Kijowie, jeśli chodzi o prawa tej mniejszości. Na dowód tego wystarczy przytoczyć decyzję ministra spraw zagranicznych Węgier z siedemnastego lipca bieżącego roku, który objął zakazem wjazdu na Węgry trzech wysoko postawionych urzędników wojskowych z Ukrainy. Szef węgierskiej dyplomacji obarczył ich odpowiedzialnością za śmierć Węgra z Zakarpacia przy rzekomej próbie siłowego wcielenia mężczyzny do armii Ukrainy. I to właśnie jest kwestia tego brutalnego poboru, który zaczyna, zdaniem władz w Budapeszcie, także dotykać mniejszości narodowych. Jeżeli chodzi o ten zakaz wjazdu, który wczoraj został właśnie wprowadzony, on dotyczy zarówno szefa sztabu ukraińskich wojsk lądowych, dowódcy Zachodniego Dowództwa Operacyjnego i dyrektora Biura do Spraw Mobilizacji w Ministerstwie Obrony Ukrainy, a zatem rzeczywiście wysoko postawieni wojskowi, wojskowi ukraińscy. Co więcej, Szijjártó powiedział, że dzień przed wprowadzeniem tego zakazu, czyli szesnastego lipca, wystosował oficjalny wniosek do Unii Europejskiej o wpisanie tych trzech Ukraińców na unijną listę sankcyjną. No, czy ktokolwiek sobie wyobraża, aby w Polsce ktoś na przykład, w, jeżeli chodzi o decydentów w Warszawie, wpisał na listę osób, których nie wpuszczamy do Polski, albo wnioskował o wpisanie na unijną listę sankcyjną, na przykład dowódców wojskowych odpowiedzialnych za wystrzelenie ukraińskiej rakiety, która spadła w Przewodowie i zabiła dwóch, dwóch Polaków. Tutaj widać ogromną różnicę, jeśli chodzi o podejście do spraw narodowych, jeśli chodzi o sprawy nie tylko racji stanu, ale także obrony praw mniejszości narodowych, obrony swojej diaspory. Węgrzy rzeczywiście realizują, można powiedzieć, taką politykę pewnej głębi strategicznej. <clears throat> No, bronią nie tylko swoich praw, praw swoich obywateli na terytorium Węgier, ale są w stanie skutecznie egzekwować chociażby kwestię prawa do nauczania w języku węgierskim czy zapisu węgierskich nazwisk poza granicami, poza granicami kraju. Warto to mieć na uwadze. No to, w jaki sposób uległy i jak słaby tak naprawdę, pokazujący słabość państwa polskiego, władze w Warszawie zareagowały na tragedię w Przewodowie, można bardzo łatwo skonfrontować tutaj z sytuacją właśnie śmierci Węgra z Zakarpacia i tego, jak bardzo stanowczo rząd węgierski reaguje na tego typu, na tego typu sytuacje. I to oczywiście powinno być pewnym, pewnym wzorem. Natomiast widzimy, że, że dla władzy w Warszawie Węgry stają się, no, można powiedzieć, pewnym przeciwnikiem politycznym. Zamiast wzorem do naśladowania w wielu aspektach, no to Polska reaguje na politykę węgierską w sposób zupełnie inny niż wymagałaby tego logika, czy po prostu realizm polityczny. Rząd w Budapeszcie twierdzi, że rząd w Warszawie zadecydował, iż polski ambasador już nie wróci do Budapesztu. Polska, zdaniem strony węgierskiej, ma być tam reprezentowana jedynie na szczeblu chargé d'affaires. Przypomnę tylko, że szczebel chargé d'affaires to jest najniższy stopień stosunków dyplomatycznych, jaki można utrzymywać i obecnie na takim stopniu utrzymywane są na przykład relacje Polski z Republiką Białoruś. W Mińsku białoruskim jest polski chargé d'affaires, a w Warszawie jest białoruski chargé d'affaires. Jest to najniższy szczebel właśnie relacji dyplomatycznych. No i tutaj warto się do tego odnieść, warto przybliżyć cały, cały kontekst, bo rzeczywiście taka informacja została podana w mediach społecznościowych szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ogłosił to wiceminister spraw zagranicznych Węgier i potwierdził on przy tym, że właśnie oficjalne czynniki dyplomatyczne w Warszawie zadecydowały, iż na stałe obniżają relacje dyplomatyczne z Węgrami.
Co więcej, tutaj strona węgierska też komunikuje, że nie jest zaskoczona tym ruchem rządu Donalda Tuska. Strona węgierska dosyć, dość dyplomatycznie unika prób jakiegoś wyjaśniania, <clears throat> co stoi tak naprawdę za tą, za tą decyzją, aczkolwiek, jak powiedziałem, nie jest to dla nich żadne, żadne zaskoczenie. Jest podkreślanie o tym, że te ruchy dyplomatyczne są czasowe, że nie zakończą tysiącletniej przyjaźni między Polakami a Węgrami, tak zresztą piszą media węgierskie. Natomiast, natomiast rzeczywiście trzeba się temu bliżej przyjrzeć. Faktem jest, że wkrótce po objęciu kierownictwa w Polskim Ministerstwie Spraw Zagranicznych Radosław Sikorski odwołał polskiego ambasadora z Budapesztu na tak zwane, cytuję, bezterminowe konsultacje w Warszawie. Koniec cytatu. No, Węgrzy nie zdecydowali się na symetryczną odpowiedź. To też warto podkreślić, że przecież Węgrzy mogli odpowiedzieć również wezwaniem swojego ambasadora na bezterminowe konsultacje. Ambasador Węgier, pani ambasador kontynuowała swoją misję, dopiero niedawno zakończyła planowo, podkreślam planowo, swoją kadencję na placówce w, w Warszawie. Natomiast no, tutaj nie ma co ukrywać, co jest powodem tego bardzo dużego ochłodzenia relacji polsko-węgierskich, a przynajmniej właśnie na szczeblu, na szczeblu ambasad. To jest udzielenie azylu politycznego na Węgrzech posłowi PiSu Marcinowi Romanowskiemu, który jest podejrzany w śledztwie o dotyczącym działania Funduszu Sprawiedliwości za czasów rządów właśnie PiSu, za czasów rządu Mateusza Morawieckiego. Jest <clears throat> zagrożony aresztem, uzyskał taki azyl na Węgrzech. Natomiast no, tutaj nie sposób także nie zauważyć tego, że następuje bardzo duża rozbieżność w polityce zagranicznej Polski i Węgier, jeżeli chodzi o kwestię pomocy Ukrainie. I to nie chodzi oczywiście tylko i wyłącznie o ten okres od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od rozpoczęcia drugiej fazy wojny na Ukrainie, ale znacznie wcześniej, od samego początku właściwie można powiedzieć wojny na Ukrainie, czyli od dwa tysiące czternastego roku, ta rozbieżność między polityką Warszawy i Budapesztu jest istotna. Przypomnę tylko, że już po aneksji Krymu przez Federację Rosyjską, już po rozpoczęciu walk w Donbasie, Węgrzy, Słowacy i Austriacy rozpoczęli taką inicjatywę, taki format, który został nazwany Trójkątem Sławkowskim. Ten Trójkąt Sławkowski to ewidentna przeciwwaga dla Grupy Wyszehradzkiej, takie można powiedzieć odcięcie się od bardzo prowojennej narracji, od bardzo takiej mocno proukraińskiej narracji, jaka Występowała przede wszystkim w Warszawie, w mniejszym stopniu w Pradze czeskiej, ale oczywiście też Czechy prowadzą politykę mocno proukraińską, natomiast no na pewno nie tak jak, taką jak Polska. Polska bezwarunkowo wspiera Ukrainę, nie patrząc kompletnie na interesy, interesy nie tylko historyczne, nie tylko polity- w zakresie polityki historycznej, ale także interesy gospodarcze tu i teraz, interesy polskich rolników, polskich transportowców, e, polskich konsumentów, e, bezpieczeństwo wewnętrzne i tak dalej, i tak dalej. Mówiłem to wielokrotnie w podcaście geopolitycznym, jak bardzo źle wpłynęło na bezpieczeństwo wewnętrzne państwa polskiego otwarcie drzwi na oścież przez rząd Mateusza Morawieckiego, wpuszczenie kilku milionów obywateli Ukrainy bez żadnego sprawdzenia pod kątem kontrwywiadowczym, pod kątem bezpieczeństwa wewnętrznego, bezpieczeństwa publicznego i tak dalej. I tutaj niewątpliwie ta kwestia twardej polityki węgierskiej wobec, wobec Ukrainy, prowadzenia strategii wielowektorowej, polityki wielowektorowej, dobrych relacji z Chinami, dobrych relacji z Rosją, utrzymywania cały czas dobrych, nawet powiedziałbym bardzo dobrych relacji ze Stanami Zjednoczonymi przez Viktora Orbana. Przecież trzeba jasno podkreślić, że Orban ma o wiele, o wiele lepsze relacje z prezydentem Donaldem Trumpem jako premier niż miał premier Mateusz Morawiecki, czy ma obecnie premier Donald Tusk. To, to, to też warto zauważyć. W tym kontekście narasta oczywiście to napięcie, tym bardziej wiemy, że Radosław Sikorski i z uwagi na swoją postawę wobec Donalda Trumpa i swojej żony, która jest bardzo znaną publicystką, dziennikarką amerykańską, która bardzo ostro, bardzo ostro, nawet jak na standardy wolności słowa w Stanach Zjednoczonych, atakowała Donalda Trumpa jeszcze w czasie kampanii prezydenckiej w U S A jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No z uwagi na to, no, w oczywisty sposób obecny rząd nie ma zbyt wysokich notowań w administracji Donalda Trumpa, a, a przypomnę tylko, że zgodnie z obowiązującą strategią bezpieczeństwa narodowego R P, podpisaną jeszcze przez prezydenta Andrzeja Dudę dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, to Stany Zjednoczone są traktowane jako główny partner strategiczny i główny mm, gwarant bezpieczeństwa, główny dystrybutor tego dobra publicznego, jakim jest <clears throat> bezpieczeństwo. To wszystko oczywiście według tych dokumentów, według tych dokumentów strategiczno-planistycznych. Natomiast moim zdaniem te rozbieżności będą narastać, ponieważ Węgry nie chcą, ewidentnie nie chcą wysyłać ani swoich żołnierzy, ani swoich pieniędzy, ani nie chcą robić prezentów, bardzo drogich prezentów Ukrainie, robiąc zakupy w Stanach Zjednoczonych i za darmo przekazując ten sprzęt Ukrainie. No to jest absurd. To, to jest polityka katastrofalna i w sensie interesów podatnika, czy to węgierskiego, czy polskiego, czy niemieckiego, czy każdego innego kraju członkowskiego Unii Europejskiej, ale jest to, jest to ewidentne działanie przeciwko po prostu swojemu interesowi narodowemu. Rozumieją to doskonale w Budapeszcie, no nie rozumieją tego niestety, niestety w Warszawie.
czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyło się wspólne oświadczenie prezydentów Chorwacji i Bułgarii. To wspólne oświadczenie zostało wy-, wystosowane w Zagrzebiu. Wzięli w nim udział Zoran Milanović, prezydent Chorwacji, i Rumen Radew, prezydent Bułgarii, i zostało poświęcone między innymi kwestii rozszerzenia Unii Europejskiej, temu procesowi rozszerzenia integracji. Poruszono bardzo ważny aspekt, czyli kwestię członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej, ale także trwającego sporu między Bułgarią a Macedonią Północną. Warto zauważyć, że prezydent Chorwacji bardzo mocno skrytykował priorytetowe traktowanie Ukrainy w procesie rozszerzenia Unii Europejskiej. Tu ewidentnie część państw unijnych zaczyna mocno faworyzować Ukrainę w stosunku chociażby do Czarnogóry czy do Macedonii Północnej. Tutaj prezydent Milanović właściwie nie, nie gryzł się specjalnie w język, powiedział, że jest to, cytuję, bezczelna zniewaga wobec tych państw. No i trudno się nie zgodzić z tym, że rzeczywiście takie priorytetowe traktowanie następuje wśród części urzędników, ale także części polityków niektórych państw. Widać, jak wielu adwokatów ma Ukraina w Unii Europejskiej, jak jest bardzo duże ciśnienie na to, aby przyspieszyć ten proces akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej, kompletnie nie licząc się ze skutkami. Po pierwsze, biorąc pod uwagę to, że Ukraina nie jest w ogóle przygotowana jako państwo, jako struktury państwa do członkostwa w takiej konfederacji, jaką jest Unia Europejska, biorąc pod uwagę fakt, że poziom korupcji na Ukrainie, poziom niedostosowania instytucji, jeżeli chodzi o standardy, poziom rozwoju gospodarczego bardzo niski w porównaniu do tego, co jest na Zachodzie, no niestety całkowicie dyskwalifikuje to państwo, jeżeli chodzi o szybką akcesję do, do Unii Europejskiej. Osobna sprawa to jest kwestia otwarcia rynków państw unijnych na produkty ukraińskie. Wiemy doskonale, że byłoby to z ogromną szkodą i dla konsumentów w Unii Europejskiej, bo dzisiaj produkty chociażby przemysłu rolno-spożywczego Ukrainy po prostu nie spełniają standardów Unii Europejskiej. Dwa, że byłoby to katastrofalne dla, dla polskich, na przykład dla polskich przedsiębiorstw, dla polskich rolników, dla polskiej branży transportowej, która już przecież ma potężne problemy, czy dla europejskiego wreszcie przemysłu. To są kwestie, do których trzeba się oczywiście odnosić, które trzeba poruszać. Nie może tutaj logiki, racjonalności i, i polityki realnej zastępować propaganda i zwykła ideologia. Na to zwracał uwagę prezydent, prezydent Chorwacji i też wskazywał na pewien cynizm i niektórych struktur europejskich. Użył tego, tego określenia.
mówiąc o tym, że ci ludzie, to jest cytat, ci ludzie zdają się być opętani Ukrainą, jakby to był dla nich sposób na utrzymanie się przy władzy. Koniec cytatu. Ten fragment wypowiedzi prezydenta, prezydenta Milanowicza jest bardzo charakterystyczny. Rzeczywiście wielu urzędników w Brukseli, ale także myślę, że wielu urzędników w Polsce czy polityków w Polsce zachowuje się właściwie tak, jakby ich być albo nie być było zależne od być albo nie być Ukrainy. To jest bardzo charakterystyczne i to jest bardzo zastanawiające. To myślę, że jest bardziej pytanie do kontrwywiadu niż do komentatorów czy, czy, czy publicystów. Natomiast prezydent Bułgarii Rumen Radew stwierdził, że to uprzywilejowane traktowanie Ukrainy w całym tym procesie akcesyjnym z pominięciem wymogów reform, kryteriów członkowskich, to o czym przed chwilą powiedziałem, byłoby bardzo negatywnym sygnałem dla innych państw, które ubiegają się o członkostwo w Unii. Tutaj konkretnie prezydent Radew wymienił państwa Bałkanów, Bałkanów Zachodnich. No i jest tutaj też odniesienie się do tych, tych napiętych relacji ze Skopje, z Macedonią Północną. Prezydent Bułgarii zaznaczył, że Sofia nie blokuje jej akcesji, natomiast to jest kwestia wypełniania pewnych kryteriów członkostwa, konkretnie kopenhaskich kryteriów członkostwa. Natomiast tam chodzi o to, że tam jest główna ta kwestia, która pozostaje bardzo napięta między oboma państwami. Chodzi o wpisanie mniejszości bułgarskiej do konstytucji Macedonii, Macedonii Północnej. Natomiast no, ewidentnie obaj prezydenci i Bułgarii, i Chorwacji zwrócili uwagę na to, że Ukraina dzisiaj nie wypełnia kryteriów członkowskich. Natomiast zwrócili także uwagę w sposób oczywiście zawoalowany i charakterystyczny dla dyplomacji, dla, dla pewnego poziomu, który powinien zresztą charakteryzować najwyższe władze państwowe, wskazali na to, że istnieje pewien problem, jeżeli chodzi o lobby proukraińskie w Unii Europejskiej. W sposób dziwny następuje właśnie takie nachalne lobbowanie za przyspieszeniem członkostwa Ukrainy, która nie spełnia kryteriów akces- akcesyjnych. Nie spełnia kryteriów akcesyjnych. No i ym, też nie sposób nie przypomnieć słów premiera Viktora Orbana, który powiedział o tym, że powodem zawetowania rozmów akcesyjnych Ukrainy do Unii Europejskiej jest trwająca wojna. Premier Orban powiedział, to jest cytat, gdybyśmy zintegrowali Ukrainę z Unią Europejską, zintegrowalibyśmy wojnę. Koniec cytatu. No to jest, to wydaje się być oczywiste, logiczne, Chłodne, chłodna analiza każe wziąć pod uwagę te wszystkie, te wszystkie argumenty. Natomiast mam nieodparte wrażenie, że decydenci w Warszawie, że establishment polityczny nad Wisłą kompletnie tego nie widzi. Ja tylko przypomnę oczywiście, że dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ukraina formalnie rozpoczęła te negocjacje w sprawie przystąpienia do Unii Europejskiej. Natomiast, natomiast no, to się oczywiście, to się oczywiście wszystko ciągnie. Jeżeli chodzi o ten rok, to, dwudziestego, to pod koniec czerwca przywódcom Unii Europejskiej nie udało się osiągnąć jednomyślności w sprawie, w, w, w sprawie, prawda, Ukra- członkostwa Ukrainy w Unii. Węgry jako jedyne oficjalnie sprzeciwiły się w ogóle otwarciu pierwszego klastra negocjacyjnego z Kijowem, co już było bardzo znaczącym, znaczącym sygnałem, prawda? Już jakby nawet tego pierwszego klastra nie, nie, nie udało się otworzyć. Był, był bardzo silny sprzeciw Węgier, to było dwudziestego szóstego czerwca bieżącego roku. No i tu się oczywiście nie ma co dziwić. Nie ma się co dziwić, ponieważ takie kraje jak Słowacja, jak Węgry, jak Chorwacja, jak Bułgaria doskonale wiedzą, co to oznacza y, przystąpienie kraju toczącego wojnę do Unii Europejskiej. To jest, jak powiedział Viktor Orban, to jest zintegrowanie wojny i wszystkich problemów, które ona pociąga. Wprowadzenie, tak jak powiedziałem, dopuszczenie także ukraińskich produktów na rynki Unii Europejskiej, już próbkę tego mieliśmy. Próbkę tego mieliśmy, wiemy, jakie to są potężne problemy. Ja bym na to zwracał uwagę przede wszystkim na te słowa prezydenta Milanowicza, który zwrócił uwagę na te potężne lobby proukraińskie. Pytanie, kto ma naprawdę interes w tym, aby tak mocno lobbować? Czy tylko i wyłącznie otoczenie Zełenskiego, czy tylko i wyłącznie ukraińskie służby specjalne, czy nie chodzi tu o znacznie większe interesy, interesy zbrojeniowe, interesy dotyczące inwestycji, także reinwestowania kapitału, który płynął na Ukrainę, który jest właśnie dystrybuowany na Ukrainę. To są oczywiście bardzo poważne kwestie, natomiast ewidentnie jest coś na rzeczy, że mamy do czynienia z tak silnym lobbyingiem, który nie ma poparcia po prostu w racjonalnych, w racjonalnych argumentach. Dziękuję Państwu za uwagę.